Trzy zasady w Japonii, które nie mają sensu. Pierwsza zasada. Nie jedz na ulicy. I to jest absurd najwyższego levelu, bo możesz stać przed sklepem, kupić jedzenie, ale jak odejdziesz pięć metrów i zaczniesz jeść w trakcie chodzenia, to nagle robisz coś niegrzecznego. Mimo że pięć sekund wcześniej było to całkowicie okej, więc Japończyk woli stać jak słup i jeść w miejscu, niż ruszyć się o krok, bo jedzenie w ruchu uznawane jest za brak kultury i niepanowanie nad sobą. Druga zasada. Cisza absolutna w pociągu, ale tylko do pewnego momentu. W metrze nie wolno rozmawiać przez telefon, nie wolno gadać głośno, nie wolno nawet oddychać zbyt intensywnie, bo to przeszkadza innym. Ale jednocześnie grupka uczniów albo koleżanek może rozmawiać półgłosem i już jest okej, bo to rozmowa społeczna, a nie telefon. Czyli problemem nie jest hałas, tylko forma hałasu, logika zerowa, tradycja stu procent. Trzecia zasada. Schody ruchome i stanie tylko po jednej stronie, która różni się w zależności od miasta. W Tokio stoisz po lewej, w Osace po prawej i nie ma znaczenia, że schody są puste, szybkie i stworzone do chodzenia. Jeśli staniesz nie po tej stronie, to nie dostaniesz opieprzu, tylko milczące spojrzenie potępienia od całego wagonu, które mówi: właśnie zepsułeś harmonię wszechświata. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że nikt ci nigdy nie powie wprost, że robisz coś źle, ale wszyscy to zauważą, zapamiętają i mentalnie zapiszą cię w kategorii ten, co nie ogarnia. Więc Japonia to kraj, gdzie zasady często nie mają sensu logicznego, ale mają sens kulturowy. I jak próbujesz je analizować rozumem, to przegrywasz, a jak po prostu je akceptujesz, to nagle wszystko zaczyna działać.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.